Dłuższa chwila minęła od czasu, kiedy...
W trybie artykułu 186, z którego tak chętnie korzystaliście państwo jeszcze do tego tygodnia. Bardzo proszę, panie premierze. Bardzo proszę, panie. Proszę o spokój, proszę o spokój. Wasz premier, niezależnie od tego, jaki był w danym momencie jego status, zawsze korzystał z artykułu 186. Dzisiaj wybrany prezes Rady Ministrów również ma prawo z tego skorzystać i to jest moja decyzja. Proszę ją uszanować. Bardzo proszę, panie premierze.
Dziękuję, panie marszałku. Bardzo od razu uspokoję państwa, jak dobrze wiecie, jutro będziemy mieli okazję debatować nad exposé moim i nad programem, nad Radą Ministrów. Będą pytania, wielogodzinna debata, więc pozwólcie, że dzisiaj zajmę wam dosłownie 2 minuty czasu, nie więcej. Chcę przede wszystkim, panie marszałku, panie prezydencie, podziękować. Podziękować Polkom i Polakom. Dziękuję Polsko, to jest naprawdę wspaniały dzień. Nie dla mnie tylko, ale dla tych wszystkich, którzy przez te długie lata głęboko wierzyli. Nawet śpiewali, że wiedzą, że jeszcze będzie lepiej i że przegonimy mrok, że przegonimy zło. I to się stało. Dzięki wam. To wyście zrobili. Wy na tej sali, ale przede wszystkim miliony Polek i Polaków. I za to chciałem wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Będę dłużnikiem tych wszystkich, którzy zaufali tej nowej, wspaniałej polskiej nadziei, bo przecież ten dzień 15 października to był dzień wielkiej polskiej nadziei i tym wszystkim, którzy zaufali. Zaufali, bo głęboko wierzą w nas i w Polskę, albo dają kredyt, nawet ostrożnie zaufania, ale jednak postanowili dokonać tej, nie boję się tego słowa, historycznej zmiany. Jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję. Chcę także podziękować panu prezydentowi Lechowi Wałęsie. Wiem, że już dzisiaj był tutaj fetowany wielokrotnie. Nie wiem, czy panie prezydencie, drogi panie Lechu, pewnie pan nie pamięta, ale dokładnie 44 lata temu, to był rok 79, to był dokładnie grudzień. W 79 roku byłem bardzo młodym człowiekiem i razem przygotowywaliśmy jeszcze wówczas nielegalną manifestację pod stocznią w jednym z gdańskich akademików. Wtedy bezpieka usiłowała to spotkanie rozpędzić, zablokować. To było dla mnie jedno z najważniejszych momentów w moim życiu. Byłem studentem, dopiero zaczynałem Dopiero zaczynałem rozumieć, co to znaczy polityka, ale chcę wam powiedzieć, że dokładnie dlatego, że zobaczyłem, co znaczy polityka w Gdańsku w latach 70., jako dzieciak w grudniu 70 roku, jako student, kiedy miałem to szczęście spotkać takich ludzi jak Lech Wałęsa czy Bogdan Borusewicz, jeszcze nikt nie myślał o żadnym sierpniu. I wtedy zrozumiałem, że polityka może być pięknym powołaniem, że warto się urodzić, żeby służyć innym ludziom. I za to chciałem bardzo panie Lechu podziękować za solidarność. Wielki dar. Pozwólcie też jedno zdanie. Małgosiu, Kasiu, Michale, mamo, bardzo przepraszam, że przeze mnie znowu polityka wdarła się w wasze życie i wiem, że nie jest to proste. Dzięki nim to jest z reguły doświadczenie bardzo brutalne i inaczej nie mogłem. Musiałem wrócić. Ale dziękuję też za waszą cierpliwość. I na koniec, tak jak podziękowałem tym wszystkim, którzy zainwestowali w tę wielką polską nadzieję 15 października swoimi głosami, to także, i to nie jest tylko przewrotność, chciałem podziękować wam, posłankom, posłom PiS-u, funkcjonariuszom waszej partii, bo nikt tak bardzo się nie przyłożył, nikt tyle pracy nie włożył, żeby Polacy, Polki i Polacy każdego dnia z waszych mediów widzieli, co zgotowaliście Polsce i Polakom. To tak naprawdę wam się udało obudzić miliony ludzi, którzy myśleli, jakoś to jest, jakoś... Nie, to dzięki temu, co zrobiliście publicznie, co staraliście się zrobić nie tylko ze mną, z demokracją, z naszą ojczyzną. Tyle Polek i tylu Polaków 15 października się obudziło i postanowiło odsunąć was od władzy. I ostatnie zdanie, jeśli pozwolicie. Jestem to winny i dedykuję to panu prezesowi, bo jestem to winny obu moim dziadkom. Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że i dlatego chciałem to zwycięstwo, pozwólcie tak osobiście, dedykować moim obu dziadkom. Obaj byli polskimi kolejarzami w Wolnym Mieście Gdańsku. Relikwią w naszym domu do dziś jest żywnościowa karta Polaka, którą w Gdańsku miało kilkaset osób, bo nikt więcej się nie odważył być Polakiem w czasie okupacji. Obaj spędzili wojnę w obozach koncentracyjnych. Obaj moi dziadkowie. Kiedy 90% ludzi uciekło z dawnego wolnego miasta Gdańska i wybrało Niemcy, to wśród kilku tysięcy, którzy pozostali, było dwóch moich dziadków, dwóch Polaków, Józef Tusk i Franciszek Dawidowski. I im też dedykuję tę wygraną.
Tak jak wszystkim Polakom i Polkom, którzy mogli poczuć się obrażeni, rozgoryczeni, zagrożeni przez te 8 lat polityki pogardy dla kogoś, kto jest inny, słabszy, kto nie słucha partyjnej hierarchii, kto nie pasuje do wizerunku ideologów partii rządzącej. Jestem z was bardzo dumny, z tych wszystkich, którzy się bali, ale nie ulękli się do końca. Tak naprawdę być może to zwycięstwo jest zasługą właśnie tych najsłabszych, tych najbardziej prześladowanych przez te 8 lat. Chcę wam, i to o tym będę jeszcze jutro mówił, ale naprawdę uwierzcie, to wszystko razem naprawimy. To naprawdę jest niezwykła rzecz, że będziemy mogli od jutra naprawiać krzywdy, żeby wszyscy w Polsce, wszyscy bez wyjątku, wszyscy polscy obywatele, polskie obywatelki poczuli się naprawdę jak w domu, bez żadnego wyjątku. Wasi wyborcy także. I to mogę dzisiaj obiecać. Jeszcze raz dziękuję, Polsko. Naprawdę piękny dzień. Wszystkiego dobrego.
Donald Tusk, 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 Donald Tusk. To jest właśnie fenomen polskiej demokracji, że czasem na 15 października trzeba poczekać do 11 grudnia, ale warto było. Drodzy Państwo, na tym zakończyliśmy.
Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, bono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.